Okidoki, tak więc byłem tam, gdzie byłem, robiłem to, co robiłem, ale ponownie do was wróciłem. Tak więc nie zwlekajmy już dłużej, zerknijmy tylko, gdzie my teraz mamy tak naprawdę się udać. Przekaźnik był walny, załatwiony, więc nie pozostaje mi nic innego, jak wrócić do... Chociaż nie, moment. To są tunele. No dobra, czyli muszę wrócić tymi tunelami, na to wychodzi, nie mam wyjścia. Aha. Nie będzie za łatwo. No to bierzemy się za nich, tylko schowaj się, Gamoniu. Mojej ekipy niestety nie ma, jak sami widzicie. <laughs> Nie ogarniam ich. Dobra, cofnę się. Dobra, muszę go zdjąć i to szybko, bo nie pociągnę zbyt długo. Okej. Pikne to było, pikne! Gdzie uciekasz? Gamoniu! Dobra, to chyba wszyscy. Ja muszę coś po prostu tutaj wyczaić. Czemu ta moja ekipa zostaje w tyle, no. Jeśli ktoś ma oczywiście jakiś pomysł na ten temat, to mile jest widziany wpis pod filmem. Ja jestem tutaj, oni są tutaj. Dlaczego nie biegną ze mną? Nie, no muszę im teraz za każdym razem wydawać polecenia.
Idą czy nie? Gdzie to? O, teleportowali się. <laughs> Aha, zobaczcie, teraz więc chciał, nie chciał, tak dotarłem do niebostrady Protean. Okej, dobrze wiecie, ale zanim tam jednak się udam, bo czekajcie, tu jest schody w dół do tuneli, a tu jest winda do wspomnianej niebostrady, ale zanim tam się udam, to jednak wrócę. Jednak wrócę do tej nadziei Zu, tylko cholera, żebym się teraz nie pogubił. Okej. Bo chcę szczerze zorientować się, o co chodzi z tym całym Fajdanem. Czy tam Fajdanem. Najpierw załatwię wszystkie sprawy tutaj, czyli pomówmy z całą ekipą odpowiedzialną za między innymi wodę, prąd i tak dalej. A zacznijmy od Maszy. To się pewnie jakoś inaczej czyta, ale Masza ładnie.
Od niedawna znów mamy wodę. Chyba wiem, komu trzeba podziękować. Teraz musimy tylko rozprawić się z getami i będziemy mogli dalej w spokoju rozbudowywać kolonię. Proszę, oto kilka kredytów za pomoc.
No raczej nie inaczej, ale kilka kredytów, 12 tysięcy, fajnie.
Raz jeszcze dziękuję, komandorze.
Szczodra działka, choć na początku szczerze nie przypadła mi do gustu. Ja chyba jej też. A tak czy inaczej, thanks, my friends.
Dobra robota. Dobrze, że tu jesteś. Nadal potrzebuję ogniw energetycznych do tego generatora.
Udało mi się znaleźć te ogniwa energetyczne w tunelach.
Wiedziałam, że w końcu jakoś się znajdą. Fajdan dał mi trochę forsy na niezbędne wydatki. Trzymaj. Jeśli tylko uda mi się wstawić te ogniwa we właściwe miejsce, kolonia stanie na nogi w mgnieniu oka.
6 tysięcy. No to super. 6 tysięcy kredytów, 30 jeśli widziałem o Mirzelu, więc fajnie. Bardzo fajnie. Ty to nic chyba.
Mogę coś dla was zrobić? Mówiono, że mam wam udostępnić wszystkie moje towary.
A chyba nic.
Do widzenia.
Tak, powodzenia.
Na razie od ciebie nie chcę.
Witam ponownie, komandorze.
Zabiłem tego dużego Warena. Reszta jest twoja.
Doskonale. Zorganizuję polowanie, kiedy tylko Gethy odejdą.
No co, no wszyscy mi płacą, a ty jesteś jakiś inny? Nie. Nie, nie będę aż takim wzorowym obywatelem.
Dawaj tę nagrodę, chcę wrócić do ważniejszych rzeczy.
Proszę, nie chcę zajmować twojego cennego czasu.
No. Idealista 8 i Renegat 2. No i dobra, no czasami niestety trzeba pokazać te drugie oblicze. Nie można być takim miłym do przesady, bo dostaniemy prędzej czy później kopa w dupę. Okej, dobra, tu nic nas nie ten, czyli co? Fajden nam został.
Komandorze, jak mógłbym pomóc?
Zniszczyłem nadajnik getów. Nie będą wam już sprawiać problemów.
Dzięki, komandorze. Jesteśmy twoimi dłużnikami. Wielki ciężar spadł z moich barków. Szkoda, że to nie rozwiązuje reszty naszych problemów.
Porozmawiajmy o Feros i Nadziei Zu.
Oczywiście, komandorze.
W tunelach mieszka jakiś facet. To jeden z was?
To pewnie Ian. Jest bardzo chory.
Chyba nie tylko chory.
Zmienił się od czasu ataku. Próbowaliśmy mu pomóc, ale nie słuchał. Nie mogę pomóc swoim ludziom, jeśli nie słuchają, komandorze.
Nie macie środków medycznych? Czegoś, co mogłoby mu pomóc?
Żeby to było takie proste. Ian był dobrym człowiekiem. Komandorze, proszę, wolałbym już o tym nie rozmawiać.
Niektórzy z kolonistów dziwnie się zachowują.
Nie mam nic więcej do powiedzenia, komandorze. Koloniści to moje zmartwienie. Gethy są twoim.
Pogadamy, gdy dowiem się więcej.
Powodzenia, komandorze.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Wrócimy do tego tematu, Fajdanie ty. Nie wiem, no za każdym razem jak wymawiam to jego imię i nazwisko, czy imię, czy nie wiem, pseudo, tytuł, nie wiem jak to nazwać, to mi się kojarzy ze słowem zafajdane, nie? No i naprawdę czuję w kościach, że wcześniej nazwana przeze mnie śmierdzącą, to sprawa naprawdę w tym momencie, ujmę to tak, jest zafajdana. <laughs> Ciekawe, czy coś w tym będzie, bo może się mylę, może się czepiam, może on jest naprawdę uczciwym człowiekiem, dbającym o swoich ludzi i tak dalej, i tak dalej, ale no chyba się ze mną zgodzicie, a może nie, że coś tu jest nie tak. Dobra, czas najwyższy udać się windą do nieba.
Uważaj!
Aha, tak od razu.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam!
Okej.
To miasto było niegdyś cudem proteańskiej technologii. Niewiele z tego zostało.
Czyli co? Tu już nic nie ma, tak na wszelki wypadek sobie tutaj podbiegłem, a tutaj mamy Mako. Wygląda na nasze. Nie? Coś ciekawe, czy tak zgodnie z grą to jest nasze Mako, czy może bardzo podobne, a wręcz identyczne do naszego. Okej, zapiszmy ponownie. Tym razem może tak. Jadymy! O! No, żeby nie było tak za sympatycznie, nie? Komitet powitalny. Ja proszę was.
Ostatnia grupa poszła na południe. Czego oni szukają?
Odbieram jakiś sygnał.
Ło, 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 ło.
Jest zbyt słaby, żeby zlokalizować jego źródło, ale ktoś tam jest.
Kurwa mać. Ej, dobra, zobaczcie. <laughs> Okej. Mogę wysiąść? Nie mogę wysiąść, nie mogę nic zrobić. Ej, fajnie, zobaczcie. Byłem w sumie swego czasu ciekawy, czy tego typu akcje są możliwe w tej grze. Moment, bo teraz to chrzanię troszkę. Czy są możliwe, czy można zrobić coś takiego, nie? Czyli spaść skądś, albo się najnormalniej w świecie zablokować. Szczerze? No to niestety na minus gry. Powinienem się jakoś z tego wykaraskać, a ja nie mogę, więc... Na szczęście przed chwilą zapisałem stan gry. I tak, jeśli miał ktoś wcześniej wątpliwości albo nie rozumiał, czemu tak często to robię, to teraz chyba już wszystko jasne, co? Okej. Jeszcze raz zobaczmy przylot. Dobra, i teraz trochę spokojniej.
Ostatnia grupa poszła na południe. Czego oni szukają?
Odbieram jakiś sygnał. Jest zbyt słaby, żeby zlokalizować jego źródło, ale ktoś tam jest.
Okej, jeśli dobrze kojarzę, to były dwa. Żebym nie ominął tylko jakiegoś sprzętu, bo czasami można znaleźć coś cennego.
Nic z tego nie rozumiem, Shepard. Wciąż nie mogę zlokalizować źródła.
Jakieś ślady ruchu? Lisbeth wciąż może tam być. Minęło zaledwie kilka dni.
Jakoś mi znosi Mako. Moment, moment. Nie.
To moja córka. Będę na nią czekać.
A, schował się. Zobacz. <laughs> Myśli, że go nie widzimy. O, mam cię.
Trafił mnie niepotrzebnie. <laughs> Jak siedzę w Mako, to już ci szturmowcy nie są tacy groźni. O, jeszcze jeden. No nie no. Co? Przystanek? Chyba na to wygląda. Easy. Okej, nowy sprzęt na pewno się przyda. Tu jakaś skrzyneczka, ale jej otworzyć nie możemy. Czyli co? I jadymy dalej, tak?
Mamy ruch. Jakiś pojazd. To nie są
Moment, moment. Koleżanko.
Gethy.
Jak nie Gethy, to kto?
Są wystarczająco blisko, by nas widzieć.
Gethy są w tej chwili najważniejsze.
Tam na dole ktoś jest, widzicie? Ej, coś tu nie gra. Ale muszę się temu przyjrzeć. Ochrona eksogenii. Ludzie, ale podejrzewam, że... No dobra, przekonajmy się.
Stop! Dość tego!
Uspokój się, Jong. To na pewno nie są Gethy.
Giuliano, wracaj! Kim jesteś? Czego chcesz?
Komandor Shepard, jestem tu po to, żeby rozwiązać wasz problem z getami.
Widzisz? Za bardzo się przejmujesz.
A ty jesteś zbyt łatwowierna, Giuliano.
Cieszę się, widząc przyjazną twarz. Myślałam, że jesteśmy jedynymi ludźmi na tej planecie.
Fajdan i niektórzy z mieszkańców Nadziei Zół wciąż żyją.
A podobno wszyscy zginęli.
Mówiłem przecież, że najprawdopodobniej nie żyją.
Jakoś sobie radzą, ale Gethy naprawdę im przyłożyły.
Wiemy, jak jest. Te cholerne syntetyki są nieustępliwe.
Zbliżamy się do ich bazy?
Jesteście prawie na miejscu. Zaszyły się w siedzibie egzogenii, dalej wzdłuż niebostrady.
Ta siedziba to teren prywatny, żołnierzu. Załatw Gethy i zjeżdżaj.
O, sympatyczny kuźwa mać. Tie. Nie wiem, już po raz kolejny o tym mówię, ale bardzo często jak spotykam jakieś charaktery, tak? Konkretne charaktery, przeważnie to są tacy, powiedzmy, to są drugoplanowe postacie albo coś na zasadzie NPC. Tak czy inaczej, bardzo często odnoszę <laughs> daną postać, danego delikwenta z gry do rzeczywistości. Nie wiem, czy wy też tak macie. Jeśli macie, to ewentualnie napiszcie mi o tym, jak wygląda to też w waszym przypadku. Czy zdarza wam się, nie wiem, jak to ładnie nazwać, zdarza wam się, no dobra, tak jak ja to powiedziałem już wcześniej, znajdywać powiązań z rzeczywistością, tak? Albo porównywać niektóre postacie, wydarzenia, a może nawet znajdywać jakieś, wręcz bym powiedział, odpowiedniki. <laughs> Bo mi się to już wielokrotnie zdarzyło, że dany już, że tak powiem, ujmę po raz drugi, delikwent pasował mi do osoby, którą znam w realu. Okej, to żeśmy sobie troszeczkę pokonwersowali, idźmy dalej. O, to będzie dobre.
Mam gdzieś tajemnicę twojej firmy.
Komandorze, moja córka Lisbeth zaginęła.
Nie powinni tracić czasu na takie bzdury. Kiedy znikną Gethy, będziemy mogli poszukać martwych.
Mówisz o mojej córce. Ona żyje. Wiem to.
Gdzie jest twoja córka, Giuliano?
Pracowała w budynku egzogenii, kiedy zaatakowali.
Ach tak, jest kilka miejsc, gdzie mogłaby się schować. Na krótko.
Jeśli tam jest, wydostanę ją.
Dziękuję, komandorze. Dziękuję.
Wiecie, czego szukają Gethy?
Nie mam pojęcia. Sami mamy problemy, by znaleźć tu cokolwiek użytecznego. Coś, o czym chce nam przypomnieć egzogenii.
Musimy po prostu odzyskać straty. To nic osobistego.
Opowiedz mi o kolonii.
Powstała mniej więcej 4 lata temu. Do chwili ataku szło nam całkiem nieźle. Najbardziej dawał się we znaki brak surowców. Mało tutaj wartościowych rzeczy. Jakoś sobie jednak radziliśmy. To miejsce stało się powoli naszym domem.
Co cię tutaj przygnało?
Sądziłam, że zacznę tu nowe życie. Chciałam być w miejscu, gdzie moja praca coś znaczy. A teraz wszystko, co zbudowaliśmy, zostało zniszczone. To przygnębiające.
Jak doszło do tego, że oddzieliliście się od Nadziei Zu?
Większość mieszkała blisko budynku Egzogenii. Nadzieja Zu służyła nam za port. Podczas ataku getów zostaliśmy rozproszeni. Do tej pory sądziliśmy, że pozostali zginęli w pierwszej fali ataku. Gdybyśmy wiedzieli, że żyją, spróbowalibyśmy się połączyć.
W tej chwili jest dość bezpiecznie. Nadal można spróbować.
To chyba nie najlepszy pomysł. Nie mamy pojazdów, a niebostrada jest słabo chroniona.
Coś jak budynek, w którym się znajdujemy?
Pozostaje nam siedzieć tu cicho i czekać na posiłki. W końcu się zjawią. Muszą.
Jaki palant normalnie, no.
Do czego służył ten budynek?
To po prostu siedziba egzogenii na tej planecie. Znajdują się tam pomieszczenia biurowe i kilka laboratoriów.
Egzogeni to mistrzowie recyklingu. Wszystkiego i wszędzie.
Kolonia musi zarabiać, Giuliano. Feros daleko do samowystarczalności.
Gdzie jest twoja córka, Giuliano?
Jest gdzieś w siedzibie Egzogenii. Mam nadzieję.
Siedźcie tutaj, dopóki nie dowiem się, czego szukają Gethy.
Oczywiście. I pamiętaj, proszę, jeśli zobaczysz moją córkę.
Dobra, zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Mogli tam zmiażdżyły naszą obronę w ciągu kilku minut.
Jak mamy
Gorzej już być nie może.
No dobra, Gavin.
Miałem nadzieję, że znajdziesz chwilę na rozmowę. Mam pewien problem.
Czego potrzebujesz?
Muszę odzyskać pewne dane. Nie jest to wielka robota, ale dobrze płatna.
Słucham.
Dobra, dobra. Węszenie w ruinach stało się trochę zbyt niebezpieczne.
Na pewno nie chodzi ci tylko o kolejną porcję wrażeń. Weź się zastanów.
Nie jest tak źle. Musisz odszukać moją konsolę w kwaterze Egzogenii i zgrać dane na ten OSD. Tylko tyle.
Strasznie szybko mi uwierzyłaś.
A widziałeś, żeby ktoś wybierał się ostatnio do siedziby Egzogenii?
Poszukam, jeśli będzie okazja.
Doceniam to. Te dane są warte dużo pieniędzy. Oczywiście, jeśli tylko wyjdziemy stąd żywi.
Opowiedz mi o danych, które mam dla ciebie zdobyć.
Plany kilku prototypowych modów. Jestem wolnym strzelcem. Nie powiem, znam się na rzeczy.
Skoro jesteś taki bystry, to dlaczego pracujesz na krańcu galaktyki?
Może mam w sobie trochę pionierskiego ducha. Poza tym nie cierpię nudy. Dopóki nie rzucam się w oczy, nie zawracam sobie głowy ochroną.
Czas ruszać w drogę.
Pamiętaj tylko, co powiedziałem.
Kolejna sytuacja, z którą możemy spotkać się w życiu, nie? <laughs> Nie wiem, czy już zrozumieliście, o co mi chodzi, o te odniesienia. Jeśli chodzi o odniesienia, tak, do rzeczywistości.
Mam nadzieję, że wydostaniesz nas z tego bagna.
No dobra, tak więc to chyba wszystko.
Spieprzaliśmy jak szaleni, gdy rozpoczął się atak.